Ja dla widzów lubię nagrywać. O, cześć, siemano, w, dziś, w dzisiejszym, znaczy nie w dzisiejszym, bo będą jeszcze odcinki. Yy, o cześć, o cześć, witam was, to jestem ja. I mamy nowe koło od taczek. Ach, nie zauważyliście? Jest niebieskie, a mieliśmy czerwone. Dobrze, idziemy do warsztatu.
Chyba do rupieciarni.
Co?
Chyba do rupieciarni.
No, do, do rupieciarni, bo tam dużo rupieciów jest. Trzeba tam posprzątać. Nie do tego, bo to jest stodoła, a to jest garaż. Tutaj mamy takie różne nasze pierdółki, takie to, konewka, wiatraczki sobie tu trzymam. O, a tak wygląda, czekajcie, ja muszę tutaj światło zaświecić. To zobaczymy lepiej. Tak się zaświetla światło tutaj, bo tutaj jest takie trochę dziwne. Dobrze wam chcę pokazać. O, wystarczy, wystarczy przekręcić. O tak pokręcić, jak kółeczko, kółeczkę i tak to wyglądało. Ok? Tutaj mamy jeszcze takiego wiatraczka do naprawienia, bo się zepsuł. Yy. I są tam kilka części poobcinać i będzie śmigło jak git. Tutaj mam jeszcze pilot. Nie wiem od czego to. Chyba od auta na pilota. O, radio. No, no działa chyba. Takie, tak jest. Radio. I tutaj mamy jeszcze takie różne pierdółki, nie pierdółki. O, tam jeszcze mamy. Czekajcie, ja to muszę dwie ręce złapać. Okej. Okay. Tu mamy jeszcze. Dużo mamy tu pierdółków w garażu. Długi będzie ten odcinek. O, tutaj mamy jeszcze łóżeczko dla mojego braciszka. To jest takie drugie. To jest takie do spania, a tam będzie się tylko bawił. O, to jak byli my u Luny i Śnieżki. A tak w, w ogóle chciałbym wam pokazać mój cały, nasz, nasz cały, bo to są moje rzeczy i nie moje. Tak to jest nasz cały garaż. O, tak jeszcze słup. Kiepsko się trzyma, ale, ale jak się go nie porusza, no to będzie się trzymał. O Boże, wywróciłbym się. Mówiłem, o, piła ciężka. Hmm? Piła, piła. Yy, tutaj jeszcze, jeszcze jest. Akurat tego urządzenia nie znam. Tak wygląda. Napiszcie w komentarzu, bo ja nie wiem. Chyba że będą włączone, to yy, gdzieś to będą włączone. Na przykład przy wiatrakach.
Dobra? Aha, jak nie chcecie, żeby było ciągle we Wróbliku, to już wam zrobiłem w Klimkówce. Wiem, że tam była pierwsza Wróblik, bo to się przez Wróblik jedzie. I zajechaliśmy na dziewiątkę. Ale to było już w Klimkówce. Za niedługo może pojadę do Beska, tylko, tylko się trochę ten koronawirus skończy. Bo tam jest blisko drogi. Będzie drugi odcinek, choć już są dwa, ale drugi jak przejeżdżam tylko. Prawda, nie? Zobaczcie, to ma na moim kanale. Jak nie oglądaliście. Okej. No i tak to wygląda też ten nasz cały warsztat. Tutaj mamy taką ścieżkę. Tutaj jest sznurek. On się czasami przydaje. No i tak to wygląda, no. No, jakaś chmura idzie. Czekajcie. O. Ale jutro mają być pogodne, bo to na noc. Ale rano się robi ładnie. Ma być jutro ładnie, bardzo ładna. Pogoda ma być. Czekajcie. Czekajcie. Tam jest jeszcze taki worek, widzicie go na pewno. Tam jest chyba cement. No tam mamy drzewo. Zaraz wam, zaraz zobaczycie. O, tam za oknem. No to wszystko na dziś. Wszystko na odcinek, no to cześć.